Elo, elo, mordki, mordeczki, ziomeczki, z tej strony rozbieracz.pl, wyciągnięte ze śmietnika. Co znów ciekawego znalazłem w śmietniku? O taką wieżę firmy Sony. Model CFD ZW 160 L. Mega Bass. Wziąłem to wieżę ze śmietnika tak dla ciekawostki, bo jeszcze pamiętam dobrze te czasy, jak ktoś miał taką wieżę na wsi, to był panem wsi. W ogóle taka wieża kiedyś kosztowała kupę pieniędzy, człowiek musiał 2 miesiące pracować, żeby takie urządzenie kupić. Mamy kasety, mamy płyty i jeszcze taka fajna ciekawostka jest, że można włożyć baterię i chodzić po wsi i grać sobie. O, widzieliście? Jeszcze jakieś baterie są. Z którego roku? Z 2007. Kiedyś kabla sobie nie żałowali, dawali długie, a teraz takie krótkie dają, że to szkoda gadać. Działa to? Opa, jak ładnie się zaświeciło. Radio. O. Teraz można siedzieć i słuchać. Szukałem jakiejś płyty, żeby wrzucić i znalazłem swoje stare płyty z Coca-Coli. Kiedyś się zbierało nakrętki z butelek i chyba za 25 sztuk nakrętek się odbierało oto taką płytę w sklepie. Mam dwie, a jakbym poszukał, to bym znalazł cały komplet tych płyt. Dobra, wrzucam i patrzę, czy to działa. Niestety płyt nie odczytuję, kaset nie mam, żeby włożyć, ale wrzuciłem płytę do kina domowego, też ze śmietnika wyciągnięte i to wszystko gra.
Kiedy patrzę w ich źrenice, widzę własne odbicie. Wspomnienia, które iskrzą jeszcze dziś oczy szklą. Mały pokój i ja, modląc się za ciszą, która
Ja już lecę, dzięki za oglądanie, komentarze, serduszka i obserwacje. Do następnego, trzymajcie się, cześć!